Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Głosu Brandysa. Teraz otwieramy trochę nowy rozdział. Pozwolę sobie na początek, zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, przywitać wśród nas nowego kamerzystę, Lućka Ondruszkę. Udało nam się tę współpracę zawiązać. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ludziek stoi za kamerami, czuwa nad wszystkim. No i oczywiście efekt tego już w tym odcinku. Drodzy Państwo, okazja szczególna, siedemdziesiąt lat miesięcznika Zwrot. Przy tej okazji spotykam się dziś z Haliną Szczotką, redaktor naczelną. Cześć Halina.
Dzień dobry, cześć.
Bardzo mi miło. Jeszcze wczoraj staliśmy razem na scenie i prowadziliśmy jubileusz Zwrotu. Myślę, że to była bardzo przyjemna impreza i że się udało.
No z mojego punktu widzenia tak.
Z mojego również słyszałem głosy, że ludzie też są zadowoleni.
<laughs>
Państwo to potwierdzą, ci, którzy byli, a ci, którzy nie byli, niech żałują. Dzisiaj po...
Ale mogą widzieć na Facebooku.
Mogą widzieć na Facebooku, tak.
Tak.
Czyli można sobie spokojnie obejrzeć. Oczywiście Facebook Zwrotowski działa e, jak najlepiej i była transmisja na żywo, która jest zapisana w relacji, więc można sobie włączyć.
Można sobie obejrzeć.
Dobrze, Halina, porozmawiajmy trochę o zwrocie. Mamy tutaj porozkładane na stole w zarządzie głównym P Z K O, bo oczywiście Polski Związek Kulturalno-Oświatowy jest wydawcą Zwrotu. Mamy tutaj stare roczniki, to naprawdę jest kawał historii i ja w ogóle lubię strasznie dotykać papier i zapach starego papieru.
Mhm.
Nie wiem, czy też tak masz.
Ja też tak mam, ale ze względu na czas przyznaję się, że częściej dotykam monitor swojego telefonu.
Jednak ekran, tak jest.
<laughs>
No niestety takie czasy, że problem jest z czasem. Halina, powiedz mi, to jest w ogóle pierwszy numer Zwrotu dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Myśmy sobie przed chwilą tak przeglądali te różne numery.
Mhm.
Często to robisz? Wracasz w ogóle do tych starych wydań? No mówisz, że czasu brakuje, ale zdarza się chyba, co?
Zdarza się, choć jak już wspominałam kilkakrotnie, u nas od grzebania i wydziobywania w zwrocie jest pani Czesia Rudnik, która znajduje najróżniejsze perełki na łamach zwrotu, które się kiedyś pojawiały i te perełki można na naszym portalu widzieć i można je tam sobie przeczytać.
Oczywiście, to jest zawsze nagłówek wydziobane chyba z łamów, czy jakoś tak?
Tak, i akurat tę ilustrację robiła Darina Krygiel, która wczoraj nam śpiewała.
O proszę, to się tak pięknie łączy, no bo przecież na scenie występowali ludzie związani z Ze Zwrotem, z, ogólnie z polską mniejszością również mieliśmy młodą, utalentowaną Julię Macurę.
Mhm.
Ale do gali jeszcze wrócimy w tej rozmowie. Zostańmy przy pierwszym numerze, czyli pani Czesia jest od wydziobywania złamów. Dobrze, że to robi.
Mhm.
Ja tylko dodam, że sami czytelnicy też mogą łatwo wracać do starych numerów Zwrotu.
Tak.
Nie muszą nawet przychodzić do Zarządu Głównego P Z K O i prosić o wypożyczenie, bo wszystko jest w internecie.
Oczywiście jest w, jest w internecie, wszystkie numery są zdigitalizowane, zrobiła to Książnica Cieszyńska, więc
Wystarczy wejść na Śląską Bibliotekę Cyfrową.
albo jeszcze prościej na nasz portal, tam znaleźć sobie archiwum i tam już można sobie przeglądać.
Zatem Państwo niech odkrywają historię sami, a my tylko powiemy w wielkim skrócie. dwudziestego czwartego grudnia, jak już wspomnieliśmy, w czterdziestym dziewiątym roku pierwszy numer, ale sama nazwa nie była taką oczywistością wcześniej, w ogóle powstanie Zwrotu. Jak to wszystko się zaczęło?
Poprzednikiem Zwrotu były Szyndzioły, to był dodatek literacko-artystyczny do Głosu Ludu, który pojawiał się co miesiąc. Natomiast sama nazwa, po, sama nazwa pojawiła się właśnie w tym czterdziestym dziewiątym roku. Wymyślił ją Paweł Kubisz, pierwszy redaktor naczelny, który doszedł do wniosku, że potrzebny jest zwrot w naszym społeczeństwie i, i stąd jest zwrot i jakby cały czas zwracamy się do naszych czytelników i dlatego też prosimy, żeby...
Mhm. A wtedy był zwrot akcji.
Tak, <laughs> a my się teraz zwracamy do czytelników i prosimy, żeby oni też zwracali swoją uwagę na zwrot.
<laughs> No nawet tutaj na tej pierwszej stronie, na okładce Zwrotu w pierwszym numerze jest nagłówek, jak należy pojmować zadania Zwrotu i rozpoczyna się to od zdania: polskie życie kulturalne na Śląsku Cieszyńskim rozwija się obecnie bujniej niż to było kiedykolwiek. Mamy przeszło sto czynnych chórów, kilkadziesiąt zespołów amatorskich, przeszło pół setki świetlic, trzydzieści klubów sportowych i tak dalej, i tak dalej. No dużo się działo w tamtych czasach.
To fakt, z tym, że teraz wiesz, no może chórów jest mniej, zespołów jest mniej, ale ja mam takie wrażenie, że dzieje się jeszcze więcej.
No i dobrze, bo jest o czym pisać oczywiście. Wspomniałaś Pawła Kubisza, pierwszego redaktora Zwrotu. Kiedy mówi się, czy w ogóle kiedy rozmawia się ze starszymi czytelnikami, tymi najwierniejszymi, którzy są od początku, nawet spotkałem podczas gali jubileuszowej takich, którzy trzymali jako na przykład trzylatek w ręku pierwszy numer Zwrotu.
Mhm.
To oni podkreślają to, że czasopismo zawsze tworzyli najważniejsi na Zaolziu, czyli zawsze takie te persony, yy, osobowości, yy, nazwiska do dzisiaj wspominane, cenione.
To jest trochę przytłaczające dla mnie, <laughs> która tworzy teraz, ponieważ absolutnie nie, nie czuję się, <laughs> no wiem, absolutnie nie czuję się jak najważniejsza persona na Zaolziu.
No ja przekazuję to, co, co słyszałem.
I myślę, że to przy, przytłacza wszystkich redaktorów, którzy, którzy kiedykolwiek później pracowali w Zwrocie i pracują.
Ale co, kiedy się wspomina nazwisko Jasiczek, Przeczek?
Kiedy się wspomina tam, tamte nazwiska, z tym, że wiesz, no trochę zmieniła się rzeczywistość. Powiedzmy sobie szczerze, wtedy i było więcej Polaków na Zaolziu, było też więcej literatów, było więcej artystów. Teraz jest nas mniej, a żeby móc się pojawiać i żeby mieć odbiorców, musieliśmy znacznie poszerzyć na przykład zasięg tematyczny. Nie możemy pisać już tylko i wyłącznie o sztuce, o kulturze, o literaturze.
Mhm.
Zajmujemy się też innymi tematami właśnie po to, żeby, żeby trafić do większej liczby odbiorców.
Jesteśmy po gali jubileuszowej Zwrotu.
Mhm.
Ten rok jubileuszowy jeszcze trwa, no bo oczywiście to wszystko się zaczęło dokładnie w Wigilię Bożego Narodzenia dwudziestego czwartego grudnia.
Tak.
Teraz jakieś specjalne akcenty jeszcze świąteczne związane ze Zwrotem i z jubileuszem?
Związane z jubileuszem raczej nie. Ja myślę, że naszą małą, trzyosobową redakcję zorganizowanie akurat takiego jubileuszu znacznie wymęczyło i przyznam się szczerze, że do świąt potrzebujemy trochę odpocząć.
To na pewno.
Zwłaszcza, że przygotowujemy grudniowy numer świąteczny, a przygotuje, przygotowujemy też publikację pokonkursową, w której można przeczytać te najlepsze utwory nagrodzone w tym roku.
Ale z... Mm.
Także pracy jeszcze trochę, jeszcze trochę mamy.
Bo Zwrot oczywiście corocznie organizuje konkursy literackie, żeby no, promować w ogóle literaturę, pisanie, poezję, prozę.
Mhm. To prawda, z tym, że ja muszę powiedzieć, że my na początku, jak zaczęliśmy organizować, to nawet nie chodziło o promowanie prozy i poezji zaolziańskiej, jak głównie o to, żeby zmobilizować ludzi do tego, żeby zaczęli pisać, ponieważ wiadomo, że to życie literackie na Zaolziu w pewnym momencie wyglądało niezbyt ciekawie.
Mhm.
A biorąc pod uwagę to, że przychodzi teraz na konkurs bardzo dużo utworów właśnie od autorów z Zaolzia, myślę, że częściowo udało nam się zrealizować ten cel, który był na początku.
Czyli już się ludzie nie chowają po kątach, wysyłają teksty po szufladach.
Po szufladach. <laughs>
Halina, mówiłaś o redakcji trzy osoby. To jest cały, no może nie cały Zwrot, ale trzon tego zwrotu.
No jest redaktor naczelny, czyli ja, jest redaktor pani Czesława Równik i Beata Inditerna, która w zasadzie ten drugi redaktor na etacie to chyba jest od roku nawet dopiero, czyli kiedyś były tylko dwie osoby, jeszcze niedawno temu.
Mhm. Ale oczywiście na łamach Zwrotu pojawia się wiele więcej co miesiąc nazwisk.
No w trójkę nie dalibyśmy, nie dałybyśmy radę zrobić jak miesięcznik, wiesz, tak miesięcznika, jak, jak stron internetowych, całego portalu nie ma szans, dlatego współpracuje z nami, podejrzewam, gdzieś około dwudziestu autorów.
Mhm. No to pięknie. Bardzo dobrze, że te teksty różnorodne pojawiają się co miesiąc w Zwrocie. Ludzie na to czekają, bo prenumeratorzy cały czas wiernie towarzyszą Zwrotowi, chyba tak trzeba powiedzieć. Jak to w ogóle wygląda z, z prenumeratorami? Są tacy, co chyba, tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, czytają od tego pierwszego numeru.
Są tacy, którzy czytają od tego pierwszego numeru i muszę powiedzieć, że wbrew temu, co się mówi, bo mówi się, że ludzie nie chcą czytać papierowych gazet, że już czytają tylko w internecie informacje, my tego nie zauważamy, to znaczy u nas akurat udaje się utrzymywać stały poziom prenumeratorów, nie spada.
Mhm. No to ja życzę, żeby właśnie nie spadało, a tylko wzrastało, bo to oczywiście chyba o tym marzy każdy wydawca i każdy naczelny.
No tak, bo bez, bez, nie, no bez czytelników nie ma gazety.
Pewnie, że tak. Halina, powiedz mi jeszcze taką rzecz, bo jakby nie chcemy się za bardzo zagłębiać w te sprawy historyczne, bo oczywiście chcąc objąć całą historię Zwrotu, musielibyśmy kilka godzin tutaj spędzić i grzebać sobie w tych rocznikach i wydziobywać kolejne wydarzenia, postaci i tak dalej.
Mhm.
Dlatego zatrzymałbym się bardziej może przy współczesności.
Mhm.
Wspominałaś portal internetowy, oczywiście zwrot kropka c z, jest Facebook, jest Instagram, co jeszcze?
Instagram, Twitter, YouTube, czyli wszystko.
Tak jest, to wszystkie, ten przekrój cały macie opanowany.
Nie ma nas na, nie ma nas na TikToku jeszcze. <laughs>
<laughs> Ale ja myślę, że to, co jest, jak najbardziej wystarczy. Chcecie jeszcze w jakiś sposób z tą współczesnością się mierzyć? Myślisz o tym? Nie wiem, spędza ci sen z powiek przyszłość mediów? Jako naczelnej?
Spędza mi sen z powiek brak funduszy na tę przyszłość mediów i tu przyznaję się, że jakby w chwili obecnej my już najprawdopodobniej teraz nie jesteśmy w stanie więcej zrobić.
Mhm.
Musiałoby, musiałoby być w redakcji więcej osób, żeby, żeby móc więcej zrobić, ale oczywiście dążymy do tego, żeby tak było i plany mamy, plany mamy bardzo szerokie.
No pewnie.
Chcemy, żeby Zwrot był taką platformą informacyjną, gdzie informacje szukają Polacy mieszkający na Zaolziu, ale też Polacy mieszkający, mieszkający w Polsce, Polacy mieszkający na całym terenie Republiki Czeskiej. No i oczywiście też ludzie z całego świata, bo, bo wiadomo, że za, Zaolzie już się roz...
No sześćdziesiąt milionów odbiorców jest.
O, mamy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt milionów odbiorców <laughs> potencjalnych mamy, ale oczywiście postawiliśmy na dwujęzyczność i mamy też czeską wersję portalu, czyli wierzymy też w to, a widać, bo też nam rośnie jakby co, co roku prawie o sto procent liczba odbiorców czeskiej wersji zwrotu, także ja myślę, że tak, zwłaszcza że w ten sposób powstaje chyba jedno z mała, jeśli nie jedyne miejsce, gdzie można znaleźć w języku czeskim informacje o działalności Polaków na Zaolziu.
<laughs> Potencjalnych. Mhm. Czyli to był dobry krok. No, jak się okazuje, trzeba się na dwie strony chwalić, jakby nie było.
No, na pewno.
E, mówiłaś o funduszach. Oczywiście no, każdy wydawca, każdy naczelny musi co miesiąc walczyć z tym, jak ten koniec z końcem związać. E, no, wiadomo, że gazeta działa dzięki dotacjom.
Tak, gazeta działa dzięki dotacjom, no i dzięki naszym czytelnikom, którzy płacą trzydzieści koron za jeden numer, ale mamy też czytelników, którzy wykupują prenumeratę wspierającą.
To znaczy?
To znaczy, że płacą więcej, dlatego żeby właśnie, żeby wesprzeć naszą redakcję.
Mhm. Stają się mecenasami.
Stają się mecenasami i na początku, jak wpadliśmy na pomysł, żeby zrealizować prenumeratę wspierającą, to zastanawialiśmy się, myśleliśmy, no może z dziesięć procent czytelników się załapie i już będzie dobrze.
Mhm.
A muszę powiedzieć, że jest ich znacznie więcej, to co nas cieszy i dzięki temu, dzięki właśnie wsparciu tych czytelników możemy istnieć w takiej formie, w jakiej istniejemy. Zwłaszcza że sam doskonale wiesz, dotacje z Ministerstwa Republiki Czeskiej mają tendencję jak na razie spadkową, a nie, nie wzrastają. A koszty, koszty wzrastają.
No tak. Ja bym chciał teraz troszkę pokazać, czy opowiedzieć, jak taki, no może dzień z życia redaktora to, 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 to nie zabrzmi dobrze, ale jak wygląda w cudzysłowie robienie zwrotu z miesiąca na miesiąc. To się już nie robi z miesiąca na miesiąc, bo się robi z dnia na dzień, z racji tego, że jest portal internetowy, tak?
Z racji tego, że jest portal internetowy, praca nad miesięcznikiem, która kiedyś redaktorowi naczelnemu zajmowała cały miesiąc, obecnie zajmuje z grubsza tydzień,
Mhm.
ponieważ tę resztę czasu rzeczywiście poświęcamy, poświęcamy portalowi i tej pracy dla portalu jest znacznie więcej już niż pracy dla samego miesięcznika, ale zmieniliśmy też trochę formułę, ponieważ w miesięczniku publikują autorzy zewnętrzni, najczęściej specjaliści, typu na przykład Renia Putzlacher. Ja nie wyobrażam sobie, kto inny mógłby pisać o literaturze niż Renia Putzlacher na przykład.
No właśnie, oczywiście. Pozdrawiamy Renię Putzlacher z tego miejsca. Dobrze, że jesteś, Reniu.
Tak, zgadzam się. <laughs>
Czyli mamy specjalistów, którzy wysyłają z miesiąca na miesiąc teksty do kolejnych wydań.
Tak, i to są dobre teksty, to są teksty rzeczywiście jakościowo, merytorycznie jakościowe. Natomiast dziennikarze zatrudnieni w Zwrocie głównie zajmują się pracą w terenie, jeżdżą na większość wydarzeń, na które się da, bo było nie było trzy osoby, to jednak się nie rozdwoi.
Mhm.
No i pracujemy, pracujemy codziennie, z dnia na dzień.
Ale wydania internetowe i wydanie papierowe się nie pokrywają.
Nie. Nie, w wydaniu, w wydaniu papierowym są zupełnie inne materiały, zupełnie inne tematy podejmowane niż te, które są podejmowane na portalu.
Idziecie jakby dwiema ścieżkami.
Czasami zdarzy się, jeżeli na portalu znajdzie się temat, który uważam, że jest na tyle ciekawy, że warto go przedrukować w drukowanym Zwrocie, to się pojawia, ale to są naprawdę wyjątki.
Halina, od kiedy ty jesteś w Zwrocie jako naczelna?
Od roku dwa tysiące dwunastego, z, ro- z roczną przerwą.
dwa tysiące dwunasty, tak, roczna przerwa. Jesteś jedną z redaktorek w spódnicy. Było ich trochę, jeśli chodzi o historię Zwrotu. To nie tylko opanowane przez facetów środowisko.
Tak. <laughs> Na początku tak, na początku byli sami redaktorzy, ponieważ pierwszą redaktorką była Halina Kowalczyk, ale ja nie pamiętam, w którym ona roku przyszła.
To już, ja myślę sobie, czytelnicy Zwrotu i, i widzowie Głosu Brandysa znajdą.
Znajdą.
Tak jak mówiłem, odsyłam do tego śląskiego, inaczej, odsyłam do tej Śląskiej Biblioteki Cyfrowej. Była pani Kowalczyk,
Pierwszą redaktor naczelną była Dorota Hawlik.
tak, to lata dziewięćdziesiąte.
Po, to były lata dziewięćdziesiąte, po niej przyszła Elżbieta Struszczyk, potem wrócił Kazek Kaszper,
Potem ty,
potem ja, potem na rok stery przejęła Iza Kraus-Żur, no i po roku musiałam wrócić.
no i jesteś, robisz dalej Zwrot i pewnie też o czymś marzysz w związku z, no przy okazji jubileuszu to różne życzenia ci pewnie składali, gratulacje i tak dalej. To wszystko odbierałaś wczoraj podczas gali jubileuszowej. Ale o czym sobie tak myślisz, wybiegając w przyszłość?
Znaczy, wiesz co, ja bym bardzo chciała, żebyśmy mieli czytelników, ale też żebyśmy mogli pracować w na tyle komfortowych warunkach, że w redakcji zamiast trzech dziennikarzy byłoby na przykład dziesięciu dziennikarzy i w tym momencie o, ogarnęlibyśmy cały rynek medialny na Zaolziu i, i o tym, o tym, o tym marzę.
Mm. No, może trzeba mieć marzenia.
<laughs>
Ja oczywiście życzę Zwrotowi jak najlepiej jako kolega z piętra wyżej, bo teraz jesteśmy mhm. razem w jednym budynku. Oczywiście ta praca No nie jest, nie polega na tym, że siedzimy przy biurku cały czas. Dobrze o tym wiemy. Każdy z nas gdzieś tam bywa w terenie. Dzisiaj sobie usiedliśmy na chwilę w redakcji, ale dzisiaj tym całym dziennikarskim światem, oprócz tego terenu, ludzi, wydarzeń, no jest komputer albo telefon komórkowy. I ty korzystasz właśnie, właściwie robisz gazetę w telefonie.
Albo telefon komórkowy, tak. Ja, ja mam, tak, ja mam redakcję w telefonie.
Kiedyś Paweł Kubisz miał w teczce.
Tak, Paweł Kubisz miał w teczce, nie wiem jak ona może tak duża była, mój telefon jest taki maleńki.
Też był mobilny.
A też był mobilny, tak.
Pisał sobie w Piaście, jeśli dobrze pamiętam.
No dzisiaj ten Piast dzisiejszy to już nie ten Piast z tamtych czasów.
No niestety.
I ja piszę w domu.
Niestety nie siadasz przy kawiarnianym stoliku w restauracji czy w kawiarni w Piaście. Odejdźmy jednak od tych kawiarnianych stolików w Piaście czy nie w Piaście, ale chciałbym jeszcze dosłownie na sekundę wrócić do tej gali jubileuszowej. Powiedzieliśmy o tym, że występowała Darina Krygiel, Julka Macura. Poopowiadaliśmy trochę razem też o tej historii ze sceny, ale był ważny akcent, bo okazało się, że wierni czytelnicy Zwrotu mają też wielkie serca.
Tak, i muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, ponieważ umówiłyśmy się z Renią Czador, że poprosimy naszych gości, żeby przyniósł każdy jakąś zabawkę, którą przekażemy później Święty Mikołaj przekaże dzieciom w szpitalu. Mieliśmy takie dwa olbrzymie kosze, ja się zastanawiałam, czy je tam nie wyłożyć czymś, żeby to tak głupio nie wyglądało. I okazało się, że nie tylko kosze dwa pełne odjechały z teatru do szpitali, ale było tam chyba z sześć worków zabawek jeszcze z Gnojnika.
Z Gnojnika.
I tutaj bardzo chciałabym podziękować dzieciom ze, ze szkoły podstawowej imienia Jana Kubisza w Gnojniku za ich zaangażowanie i za ten ogrom i za te duże serce, które nam przekazali.
Wielkie dzięki. Uczniowie z Gnojnika, jesteście wielcy i pozdrawiamy przy tej okazji panią prezes Stowarzyszenia Nigdy nie jesteś sam, Renatę Czader, no i wszystkich podopiecznych i rodziny, które w ramach tego stowarzyszenia działają i uzyskują wsparcie. Mamy nadzieję, że te zabawki no, sprawią dużo radości w szpitalach w Trzyńcu i w Ostrawie.
I w Ostrawie tak.
To tyle chyba na dzisiaj. Ja myślę, że jeszcze nieraz będziemy o zwrocie, czy przy stoliku, czy przy starych rocznikach rozmawiać, no bo to nie jest tak, że siedemdziesiątka i koniec. Do setki jeszcze zostało.
Nie, to do, dopiero po... A do jakiej setki?
<laughs>
Tak minimalnie dwieście lat, bo to jest dopiero początek.
Ale to będzie jubileusz, no nie?
No.
Daj Boże, żebyśmy dożyli.
Chyba nie.
Stulecie Zwrotu.
A stulecie to może tak, ale dwustulecie już.
No nie, stulecie spokojnie, mamy zatem konkretne plany na przyszłość. No i doszliśmy do końca dzisiejszego odcinka Głosu Brandysa. Było mi niezwykle przyjemnie gościć w Zarządzie Głównym P Z K O, czyli piętro niżej Głosu.
Mi również.
Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki Głosu Brandysa na Głos Live na Facebooku. Jesteśmy również oczywiście na YouTubie. Wpadajcie też na zwrot kropka c z, dużo się tam dzieje. A gościem tego programu była redaktor naczelna Zwrotu Halina Szczotka. Dzięki wielkie za to spotkanie.